Witam, witam moi drodzy.
Ale wiecie co, ja jechałam tym tramwajem do Katowic i w Katowicach też jest piękny targ.
Wszędobylska samochwała jest znowu w Krakowie. Dzisiaj pada.
Taki ten y, jarmark, o, chciałam powiedzieć.
Dzisiaj pada, jest brzy, jest brzydka pogoda, ale Kraków jest ładny. Zobaczcie.
No ale to też
A tutaj jest cały czas te, te.
A, idą takie klachy za mną i klachają, i klachają, i klachają. Zobaczcie. Znów mamy sukiennicę. Jest po szesnastej, szesnasta dziesięć. Już się zaczyna szarówka, ale pada deszczyk. Jest tak troszkę nieciekawie. Mało ludzi w Krakowie, jak na Kraków, no ale nie ma się co dziwić przy takiej pogodzie, to się pewnie nikomu nie chce wychodzić. Nie wiem, czy tutaj widać. Jest płyta przed sukiennicami, hołd pruski, tysiąc pięćset dwadzieścia pięć. Widać? Nie bardzo. A tam mamy sukiennicę. Idziemy sobie dalej. Pospacerujemy jeszcze kawałek. Co prawda niedawno w Krakowie byłam, ale teraz miałam okazję, więc wróciłam znów do Krakowa. I zobaczcie, w oddali tam jest znów ta choinka piękna. No i oczywiście Kościół Mariacki. Pięknie wszystko jeszcze oświetlone świątecznie, noworocznie. No i co, moi drodzy, znów tu byłam. Wszędobylska samochwała.